O, butle. Argon. Do migomatu.
Wypuszczali cię, że nie masz tego dokumentu od konserwatora. Ale przy wjeździe, jakim prawem to wyjechało?
Ale ładny.
I oni ci ten motor zabierali.
Ale ładny. Dzień dobry.
Zabierali, bo było zagrożenie, że wyjedziesz z zabytkiem.
Potem tak.
Jaki ładny Junak.
Ale uwaga, on nie był prowadzony jako zabytek.
Z wózkiem. Z przyczepką właściwie.
On po prostu stał. To już wystarczało. Cuda robili przy wjeździe z Polski, zabierali. Ale teraz jak na wszelki wypadek pójdziesz, to zaraz ci wypiszą, tak masz to człowiek, jedziesz gdzie chcesz, tam do Holandii jechać.
Nie, dlatego mówię, że to jest troszeczkę w tej chwili tak prościej, łatwiej i tak już nie przy tego. No to też tyle lat robię, żebym się dowiedział też od gościa tutaj, że na przykład te do 50 centymetrów to możesz to wszystko zarejestrować, umowę wpisuję z Węgrem, bo w Węgrzech nie było to ten. Przychodzisz z jakąkolwiek ten umową i rejestrujesz, tylko że do 50 jest.
To nie wiem. Ale z tym to nie pierdol się, nie ma dokumentów, to trzeba iść normalnie na zabytka, na święty spokój.
Nie, no to on myślę, że wiesz.
Dużo tam to dostanie. Potem będziesz tego trzymał, to powiedziałem, że twoje, tak? Do śmierci byś go trzymał, potem ślinić się w dupę ci będę ślinić, żeby...
Nie, łyknie to, bo już mi się drugi, wiesz, kończy, robię i jeszcze mam dwa tak.
No to widzisz, to jeszcze sprzedaj, no. Zabytka sprzedaj bez problemu, tak samo go sprzedaj.
Parę złotych, tak. Parę złotych, wiesz, na tym się ogryzie i dlatego, wiesz, no to robię i każdy to, co przychodzi, to jest echo.
Przynajmniej 40 tysięcy, no, 4 dychy. To nie jest duża cena.
Tak jakiś ten Simpson zielony się tam bardziej podoba. To jest kurwa zakładany. Tego zielonego.
No, jakaś ta naklejka w ogóle nie od
To no.
Ja to nawet, no, ja to nawet nie bardzo bym umiał kwestię.
tego, to jest raz. To w Toruniu chyba było, ale nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tak.
Trójka też czy czwórka?
Ładny Simpsonek.
Piątka. To jest piątka.
Piąteczka.
No tak, markerem ktoś napisał piątkę.
Simpsony. Mówię, to wszystko było i ta MZ też była. Chyba. 250 to jest, no. 250.
Kilku tych gdzieś pomach czy gdzieś takich, to tam mam chyba 3 czy 4 te żółwie, kurwa, i jak nie.
W jakiej cenie ta 250?
Proszę?
Ta 250 w jakiej cenie MZ?
12 tysięcy.
A ten Simpson tutaj ostatni?
11.
11. Simpson 11. A ten zielony?
8.
8, ten zielony 8. MZ pan mówił ile?
12.
MZ 12. I tu mamy jeszcze też Simpsona. A ten Simpson tutaj w jakiej cenie? Dyszkę. I tutaj TSK?
8,5.
8,5.
Tego?
Tak. Ale to jechałem, nie, bo wjechałem, wiesz, przeszedłem się, wiesz, tam na początku chłopaka tyle, wiesz, no coś tam mogę spuścić, ale wiesz, no nie wygłupiam się, bo jak to mówię, na chleb mam, wiesz, i ten, nie.
Wiesz, tego było mało kiedyś.
I tego też nie ma już, Bóg wie ile, nie.
Wiesz co, w razie upadku to to leci. Bo to leci tam na lampę i to wszystko gniecie. To jest ten element, który jest potem ciężko do naprawienia, bo nawet nowe porządne to też nie są do końca proste. Też trzeba kombinować, żeby to spasować. Także to tak wygląda.
Przepraszam, w jakiej cenie ten Junak z tą 40 tysięcy?
40 tysięcy. I młody człowieku nagrywający na YouTubie, jest to Junak B20, bo nawet nie wiesz chyba jak się nazywa.
Tak? B20.
No nie, no skąd ty?
No, jest to wyprodukowane 2000 sztuk tego było. No i jest to jak gdyby taki rarytas, nie? Odkręca się 4 śruby tutaj i odchodzi cały ten, dokładasz koło i jest normalny Junak
Zakładasz koło i jedziesz.
I w niczym to nie
B,
W niczym.
przeszkadza.
znaczy dziesiątka, M10.
M10, no bo to już z tą osłoną na lampie.
A to już musisz z tatą albo z dziadkiem o tym rozmawiać.
Z dziadkiem tak, bo dziadek jeździł Junakiem.
No. No to widzisz.
Dobra.
To było wykorzystywane na Poczcie Polskiej, gdzieś tam w PGR-ach, w takich, no, tak, tak.
Było. W PGR-ach było używane. W straży pożarnej też mieli tak na takie dojazdówki.
To na chodzie?
Tak.
Ja lecę na razie, dobrego dnia.
No hejka.
Dziękuję bardzo.
Proszę mi przypomnieć, 300 była ładowana?
Także widzicie. Pan do mnie się zwrócił kulturalnie, młody człowieku. Junak B20. Już widziałem go na kanale u Marcina. Za 40 tysięcy. Ładny, piękny sprzęt. A ja tutaj się przemierzam. Teraz akurat jesteśmy na stadionie, tak? I pomału już będziemy się zwijać. Będziemy kończyć.
A pedały do czego? Chyba przerzucasz łańcuch
Pedały jak do czego? Do pedałowania.
na silniku do czego?
To się tutaj pewnie przykładało jakąś przystawkę czy coś.
Hałas robić na wiosce, że jedziesz. To wszystko to jest lepiej, to jest jakieś coś podokładane, coś to nie jest wszystko tego.
Hałas na wiosce. No troszeczkę to jest... Dobra, nie będę się tu wypowiadał, bo... Nowe ramy, faktycznie. Nóweczki. A to od czego to może być taki silnik? Tu na jakiś pas, coś?
Nie mam pojęcia.
Piękny panie silnik.
Piękny. Od czego to jest?
No jakiś stacjonarny, ale jaki ładny panie.
No bardzo ładny. Tutaj widzę, że tutaj na jakiś pas, napęd, nie?
Masz napisane to.
Ile kosztuje taki?
Na korbot pan.
Ale piękny silnik, kurde.
No piękny, piękny.
Piękny. Weź pan do motoru, do ramy wsadzić i będzie jeździł.
No to na pewno. Wigry 3. Kawasaki. Kawasaki w jakiej cenie?
12.
12. A tutaj mamy Suzuki. W jakiej cenie Suzuki?
Siódemka.
Siódemkę. A to jest?
Moto Morini.
To jest ładne, to czerwone. Pierwszy raz w życiu widzę w ogóle takie coś. Na żywo. W jakiej cenie to tutaj? To Morin?
Siódemeczka.
350. A ta tutaj Honda?
12.
12. A ta ostatnia tutaj?
25.
25. 25.
W kosie wyszło. On ma taką zrobioną.
Tu jakaś prywatna kolekcja chyba.
Andrzej Sawiński miał takiego, 3000.
Andrzej S?
No. Jego ojciec miał.
Za 3000.
Chyba nówkę mieli takiego.
Nóweczkę. Tu mamy 1700 zł.
1700. No to bez...
No to nie jest dużo, nie?
No.
Wydaje mi się, że to nie jest dużo.
To ma papiery.
Zarejestrowany. Blachy są. Simson 4400.
No to daję za to 4400.
Tutaj mamy... To są chyba wszędzie ceny. Aha, ten tutaj też 4300. Jawa 2700.
8200.
Tutaj mamy Komara za 8200. Romet 4200. Komar 4200. Romet 4200. I tutaj mamy też Komara 4200. Tutaj Romet Kadet 4700. Aha, 4200 tutaj mamy.
No jak to fajnie zrobił tu, żeby człowieku benzyna nie leciała po
No, na bok dokładali takie fajne. To za piątkę i to za 4300. AWS-ka. AWS-ka. W jakiej cenie ta WS-ka? Przepraszam, w jakiej cenie ta WS-ka? 4,5 tysiąca. 4,5.
CZ.
Wszystko ci powiem, że jest fajne, ale jak jest zrobione, bo nie chciałbym tego robić.
No jak wróci, no bo
Jeździć po częściach, gdzieś szukać wszystkiego.
No to na pewno, no.
Miałem tą, ja bez trzy kufry były, klucze zawsze mi woziłem, trzy kuferki. No to co, na pobocze, na nóżki, zdjąłem przednie koło, dętkę z przodu przełożyłem na tył, napompowałem, z przodu bez dupy, bez dętki, prawda? Wszystkie te rzeczy z kufra tych bocznych do tylniego, żeby obciążyć, żeby ten przód. Usiadłem na sam koniec, aby tylko ruszyć. Przyhamowanie było ciężko, ale jak już jechałem, to bez powietrza 258, tam ile zakonka jest, przeżyła. Dojechałem do
W jakiej cenie?
No to
W jakiej cenie?
Dojechałem i w domu, Prawda?
4,5. 3,5. 3,5. Dziękuję.
Włożyłem na przednie koło, założyłem i dalej.
Coś. Tylko pompować pompką i na tłoki i miałeś wywrot, nie?
Aha, taki ręczny, tak?
No. Nie wiem, czy Andrzeja jeszcze Wagnera nie ma. Od nowości były takie.
Do 20 ton aż?
No.
To jest aż do 20 ton? O, jest Lukasa.
Pompujesz takie i
Tylko że to trwało na pewno, nie?
Co?
To trochę trwało, nie?
No trwało, no ale jak lepiej tak jak ręcznie.
No przecież, że tak. Lepiej tak jak ręcznie, to tak jak mówisz. Zabezpieczone.
Oliwą przesmarowane. Takie klucze.
Takie ciekawe. Jakieś kształty takie, nie?
Mhm. Francuzy, jakieś inne cuda na kiju. Pilniki.
Wiertła do drewna.
A, rozumiem. Ja to też taki gadżeciarz jestem, wiesz.
Dłuta, nie? Dłuta do rzeźbienia w drzewie.
Już momencik, zaraz ci zapłacę.
Co masz w ogóle librowy. Tak jak kiedyś były maszynki.
Mhm. Na wojsku.
Lornetka ten.
Trzymaj, przyjacielu.
No to są chyba tutaj rozwiertaki nastawne, tak mi się wydaje.
Z dwóch stron?
No bo to masz po stożku, żeby się ustawić od otworu i wtedy skręcasz. A tutaj taka mini tokareczka. Z takim naprawdę mini uchwytem.
Tak.
Fajna tokarka.
Wiem o co chodzi, rozumiem.
O, z trójkę, nie wiem czy starczy.
Tak, naturalnie. Mhm.
Wiertarka taka ręczna. Tu zobacz. A to do tego.
Do czego?
I możesz wytaczać. To tu na dole. Tak na przykład.
Aha, taka to przenośna. Czekaj, tutaj coś...
I na kwadrat tam będzie na pewno.
Super. Przejechał przez słupek.
Pan jest.
VEB Elektro Werzegbau coś tam.
Jakiś ten. O!
DDR. Niemieckie to będzie dobre.
Zobacz, ile to ma imadło.
Wytaczarka.
Zobacz, ile to ma imadło.
O kurczę. No takiego dużego imadła to ja jeszcze nie widziałem nigdy. Widziałeś takie duże?
To zobaczył w końcu pan.
Kurde, no takie duże.
1200.
Ja pierdzielę.
Tak, ja i na ścianę przykręcane szerokie mam.
Ale też imadło. Naprawdę to jest duże. Kurde, to ile to może ważyć? Ze 150 kilo?
Nie no, już na pan nie przesadza, jak ja dam radę włożyć, to już wie pan.
Nie, może 150 kg na pewno nie.
Ułomek nie jestem, ale 7 dych to by na pewno.
No.
A to jest kowalskiej imadło. To kuźni. Tam masz maszynowe takie z boku leżą. Jakieś, a te...
To masz takie podobne jak ty masz tamto, tylko że to też troszeczkę inne, nie?
To jest mniejsze, ja mam większe jak to. Te imadło. A te imadło takie to kowalskie? Przykręcane?
3,5 stuwa.
A to z tyłu to duże?
Tak.
A maszynowe te zielone tu?
Maszynowych to mam różne, proszę pana. 250, 350, zielone tamte 450, 700, 500 te rosyjskie. To jest nówka te.
Co tutaj?
Tak. No wszystkie są sprawne, idealne są.
Widać, że zadbane, wysmarowane, żeby się kręciły.
Ładnie, ładnie. I tutaj mamy małe kowadło, nie?
Mam i kowadła duże i po 150 kg mam. Dlatego nie wożę.
A to co ty masz, to ile to może ważyć?
No będzie miał to.
Będzie miało 150 kilo, a nie więcej?
20 zł za kilogram się liczy.
Za kowadło? To też nie jest jakaś kwota wielka, nie?
Jakaś zaporowa.
No nie, no to wie pan, 3000 czy 2,5 tysiąca, to jakie to pieniądze też są, wiecie pan.
Wielkie kowadło wielkie to...
No tak. Ile to trzeba się narobić.
Tylko w zależności jaka bitnia jest, żeby bitnia była prosta po prostu, to jest istotna rzecz właśnie.
Takie mam też, ale mam większe.
No ja też mam, wie pan.
Od tego. No ale wiem, na pewno pan wszystkiego nie przywiózł, nie?
Nie, no to nie jest sposób po prostu.
Takie tam nieraz.
A tak z ciekawości tutaj ta tokareczka, tak? W jakiej cenie?
Tak? 2200, Ernest Clark.
2200.
Przedwojenna.
Bo to są rozwiertaki nastawne, dobrze mówię, nie?
Tak, dobrze, sprowadzenie, proszę pana.
Z prowadzeniem. Super.
Yes, sir.
Yes, sir. Dziękuję bardzo.
Proszę, miłego dnia.
Nawzajem.
Day for you.
And you. No i widzisz, i czasami można z kulturą porozmawiać.
No.
Jak się natrafi na kogoś porządnego, a
Ceny, mówisz, takie kowadło niby kurwa to 3000 za to kowadło kurwa. 20 zł za kilo się liczy. Człowiek nie wie, ile ma pieniędzy.